Prawie identyczna jak na filmie, nie? Oprócz koloru, felg, zawieszenia, podłubanego silnika, klatki, kubłów i miliona innych rzeczy, to są prawie identyczne. <laughs> Witajcie ponownie. Mamy już troszeczkę rozebrane wnętrze. Pojawiło się parę ciekawych rzeczy, więc troszeczkę poopowiadam. Nawiążę jeszcze najpierw do poprzedniego filmu, mianowicie odnośnie zegarów. Z tym zegarem od oleju to chyba strzeliłem małą gafę, bo wygląda na to, że to jest w sumie zegar dwufunkcyjny, który między innymi pokazuje poziom oleju po przekręceniu kluczyka, a później po odpaleniu wydaje mi się, że on pokazuje temperaturę oleju, a nie ciśnienie. Jeszcze pewnie się potwierdzi, bo, że tak powiem, jesteśmy na etapie szukania różnych informacji w internecie na temat tego auta. Aczkolwiek powiem szczerze, jest mega trudno, bo mało tego było i tak naprawdę nie ma jakoś wielce dużo informacji. Kolejna kwestia odnośnie tych zegarów. Moi mili, gdzie jest wskaźnik paliwa w tym aucie? I to jest zagadka, na którą odpowiem na koniec, bo długo musiałem myśleć na ten temat. W zasadzie bez filmów z internetu to ciężko było tak dojść do tego, co i jak. Druga sprawa. Zobaczcie, przewody podciśnieniowe, które idą wzdłuż tego progu i idą na tył auta, wychodzą sobie na zewnątrz. To jest jakby poniekąd potwierdzenie tych słów, że dyferencjał, w zasadzie blokada dyferencjału ma no takie samo sterowanie, tak samo jest wykonana jak w Audikach. 80, 100 C4, tam A6 C4. Podejrzewam, że nie pamiętam, czy w tych wcześniejszych też były, no ale bynajmniej lata podobne, rozwiązania podobne, podejrzewam, producent tego rozwiązania jest ten sam. No i w zasadzie mamy <laughs> identyczny układ. Jestem ciekawy, bo pewnie będziemy rozbierali skrzynię, bo tam jeszcze będzie do wymiany uszczelniacz, który w zasadzie jest dziwnie skonstruowany i będę musiał rozebrać skrzynię, żeby tam zrobić rewizję i ten uszczelniacz wymienić. I zobaczymy, czy też będzie na torsenie, bo jeszcze jak się okaże, że centralny mechanizm różnicowy jest na torsenie, no to mamy tutaj quattro praktycznie. Także mamy francuskie quattro, francuską Audicę. Co dalej?
Nie jest źle z podłogą, bo myśleliśmy, że będzie dużo gorzej. No tu jest na przykład jakaś dziureczka, tu jest jakaś dziureczka. Wiadomo, że najwięcej rzeczy wyjdzie już po piaskowaniu budy, bo wtedy, że tak powiem, wychodzą wszystkie krzaki i najgorsze rzeczy, bo dużo rzeczy jest zamaskowanych i dopiero po piaskowaniu to widać. No ale na pierwszy rzut oka nie jest jakoś tragicznie, słuchajcie, także może obędzie się bez jakichś większych ingerencji jak w polskim Porschu. Miejmy nadzieję. Co dalej? Ciekawy smaczek. Czy smaczek? No, ciekawostka po prostu. Zobaczcie, na klamce tylnej są jeszcze resztki oryginalnej folii maskującej. Klameczka jest wykonana z nierdzewki, także no klasa premium. No, w tych czasach to nawet, kurczę, najdroższe BM-ki i Audice już takie rzeczy nie mają. Znaczki w sumie myśleliśmy, że są plastikowe, a są prawdopodobnie z aluminium. Także też normalnie wykonanie pierwsza klasa. Brakuje, już wiemy, że brakuje nam znaczka 2.0 turbo, który powinien być w tym miejscu na lampie. Brakuje nam też w sumie, nie wiem, czy to jest dokładka przedniego zderzaka, czy to po prostu jest dół przedniego zderzaka, bo na zdjęciach wygląda to dwuznacznie dość. Tu jeszcze na dole wychodził taki oryginalny lip w zasadzie. No tutaj nie ma dołu po prostu. Gdzieś podejrzewam zostawił na krawężniku dół. <laughs> Obciął ten dół i sobie doczepił taką gumową listwę. Nawet nie jak z AliExpressu, bo ta z AliExpressu to jest lepsza, a to jest jakiś, nie wiem, fartuch, nie wiem z czego wzięty, chyba ze stara. No już tam mniejsza z tym, ale trzeba to będzie poprawić. Co oprócz tego? No jest jak jest. Pomału idą prace do przodu. Pomału wszystko jest rozbierane. Została w zasadzie we wnętrzu jeszcze deska rozdzielcza. Dokończyć usuwanie tutaj tych mat wygłuszających. Też trzeba uważać, bo no, wygląda na to, że to są specjalnie pod wersję 4x4. Nie wiem, czy przednie napędówki miały na przykład mniejszy tunel środkowy, czy coś takiego. Na to wychodzi, skoro są inne maty, no to musi być inny tunel. Także płyta podłogowa też jest przekonstruowana w tym samochodzie, być może. Dowiemy się, bo jest jeszcze druga złota Renówka 21, zwykła benzynka, tam 1.7 z tego co kojarzę, przednio-napędowa, więc będziemy mieli porównanie. O, jeszcze jeden smaczek, słuchajcie. Jakiś Jean-Pierre 5 kwietnia 90 roku napisał mazakiem tą datę na dywanie oryginalnym. Przez 30 lat się nawet uchowało. I wilgoć, która stała we wszystkich dywanach i tak dalej, nie zlikwidowała tego napisu, także normalnie. Ciekawe, kto to robił. No, na pewno Jean-Pierre. No, póki co to chyba wszystko. Aha, powiem wam jeszcze z tym wskaźnikiem paliwa.
No dobrze, wskaźnik paliwa. Wskaźnik paliwa <laughs> jest tutaj na komputerze pokładowym. Wyobrażacie sobie, że tu jest komputer pokładowy. Pokazuje chyba chwilowe spalanie pokazuje, średnie tam na pewno pokazuje, bo są nawet litry na 100 km. Pokazuje zasięg, no i tak normalną, podstawową jego funkcją jest pokazywanie dokładnie, ile litrów zostało nam w baku. Nie ma żadnej wskazóweczki, kropeczek, kreseczek, tylko jest informacja, na przykład zostało nam 25 litrów w baku. Ech, nie wiem, czy to jest depresyjne bardziej od zwykłej wskazówki, czy nie, <laughs> ale bynajmniej mamy bardzo dokładną informację, co tam się w baku dzieje, także możemy, słuchajcie, jechać do ostatniej kropli, założymy gaz i będziemy patrzeć, żeby te ostatnie pół litra, żeby zostało i wtedy dopiero będziemy tankowali, nie wiadomo, jak to po Januszowemu tak trzeba robić i tyle tam. Nieważne, że pompa paliwa się zatrze, musi być wyjeżdżone do końca. Tak. O, wiem, czego jeszcze się dowiedzieliśmy, słuchajcie. Generalnie wiemy, że mamy w sumie ostatnią wersję, to jest chyba faza trzecia, bo tych Renówek tak naprawdę wychodziło wiele różnych dziwnych wersji, bo tak, mieliśmy turbo przed liftem, później mieliśmy fazę drugą, ona się różniła troszeczkę przednim zderzakiem od tej, którą mamy tutaj. Tam na dole pod halogenami wychodzą takie wloty powietrza, no i w fazie drugiej one są węższe, w fazie trzeciej, tak jak tutaj jest, tu powinny być takie szersze, no wiadomo, w ogóle nie mamy tego dołu zderzaka, więc to jest inna kwestia. Były troszeczkę inne nakładki na progi. Te nakładki są wykonane, no tak, słuchajcie, o, tutaj bardzo szeroko wychodzą na tyle, mają zupełnie inne przetłoczenia, tamte miały takie kwadratowe przetłoczenia. Znaczek turbo nie był w fazie drugiej na błotniku, tak jak tutaj, tylko był umiejscowiony tutaj na słupku. No i tył. Tył w zasadzie był taki sam jak w przedlifcie. Były zupełnie inne lampy, zupełnie inna klapa bagażnika, inny spoiler, bo tutaj mamy spoiler na wsporniczkach dwóch i to jest oryginalny od tej fazy, a faza druga miała taki zachodzący, w zasadzie on nakładał się tutaj od samego tyłu i był równo z klapą, nie? Nie był na takich wsporniczkach jak tutaj. Kurde, no tutaj jest bardziej po sportowemu. Tylko był taki właśnie zabudowany jakby razem z klapą. Także parę różnic było. Aha, no i powiem szczerze, faza druga miała dużo ładniejsze felgi. Tu mamy takie te pięcioramienne klocki trochę, a tam były takie piękne turbiny. Powiem wam szczerze, że widziałbym te z fazy drugiej felgi tutaj, ale tutaj z tego co wiem będzie coś innego fajnego. No te pewnie i tak pójdą do renowacji felgi, bo szkoda by było je zostawić takie zapuszczone. A jednak oryginał to oryginał. Więc pewnie je też je damy do renowacji, a co tam? Jak się bawić, to się bawić. Mała zachęta na przyszły tydzień jeszcze. Kończymy już pomału rozbierać. Ten tył nie wygląda źle, blacharsko.
Ale przód już nie jest taki kolorowy i cudowny. Fartuchy niestety z jednej i z drugiej strony są dość mocno skorodowane. Tutaj podłużnica. Tutaj widać, że nawet pękło samo z siebie. No słupek, a będzie co robić, a po piaskowaniu to dopiero tak naprawdę cała skala uszkodzeń wyjdzie. Z drugiej strony się tego spodziewaliśmy, czyli po stronie pasażera. Bo tutaj było wiadomo, że nie jest zbyt dobrze. To już od samego początku, jak auto po raz pierwszy oglądaliśmy, było widoczne. Był jakiś lekki strzał z przodu. Tabelka jest dosyć mocno skorodowana i pogięta. Była wymieniana chłodnica najprawdopodobniej. No wentylatory nie są oryginalne, bo są takie jakieś China spale czy coś takiego. Trochę nas w ogóle termin podgonił, bo musimy oddać do połowy przyszłego tygodnia auto do piaskowania i do sodowania. Tak nam tutaj zrobił trochę się mały psikus z tego powodu, dlatego musimy trochę podgonić. Jak już będzie auto w pełni rozebrane, to nakręcę Wam jeszcze jeden filmik i zobaczymy, jak to tak jeszcze od spodu wygląda, bo już będzie też obrotnica, więc wrzucimy auto na obrotnicę i obejrzymy sobie dokładnie od spodu. No a wtedy kolejne, że tak powiem, filmy będą już po piaskowaniu, jak odbierzemy auto, no i zapodkładujemy. Także do zobaczenia niebawem.